Potęga wiedzy zatriumfowała. Uderzmy w naszych wrogów! Dajcie naszym wrogom pokaz siły. Atakujcie i nie ociągajcie się. Strzeżcie się! Wśród wojowników nie masz sobie równych. Nawet moje wiekowe już oczy są w stanie dostrzec twoje wielkie umiejętności. Oglądanie cię w walce to prawdziwa uczta dla tych starych oczu. Musisz się wyleczyć. O, źle wyglądasz. Udaj się do studni leczenia. Światłych rad udzielać wam będę stamtąd. Wygląda na to, że musimy się wycofać. Och, nie! Zaczekaj! Potrzebuję cię. Ech, to nie tak miało być. Za Horadrimów! Podłe sługusy zła! Dosyć tego! Do grobu z wami! Otaczają mnie same demony! Sprowadzasz na nas niewypowiedziane zło. To niedopuszczalne! Wyśmienicie! Dobrze się spisaliście, przyjaciele. Wróg traci przewagę. Nawet nie potrzebowałem mikstury. Czuję się o parę lat młodszy. Tego mi było trzeba. Nexus? Ciekawe. Niech tak będzie. Oby to była prawda. Jeśli ich nie powstrzymamy, wszystko stracone. Nikt nie spodziewa się Deckarda Kaina. Ochronię tę krainę jako ostatni z Horadrimów. Modliłem się, by anioły wreszcie stanęły do walki w naszej obronie. Nigdy o tobie nie zapomniałem. Nefalemowie mają tu wielu wrogów. Wracaj do płonących piekieł. Wolę zginąć, niż walczyć u twego boku. Czy nigdy nie zdołasz zaznać spokoju, królu Leoryku?
A cóż to za przedziwny stworek? Dlaczego to musisz być właśnie ty? Ach, to ty! Widać, szczęście mi dziś sprzyja. Leo, wiem, że ciągle tam jesteś. Musisz walczyć. Dobrze cię znów widzieć, Tyraelu. Czy jesteście gotowi do walki na śmierć i życie? <laughs> Mam nadzieję, że jesteście przygotowani do nadchodzącej bitwy lepiej ode mnie. Wiele lat poświęciłem na badania nad metodami działania sił zła. Jeśli bliskie spotkania z niezliczonymi demonami nie przygotowały mnie na to, co ma nadejść, to nigdy nie będę gotowy. Nigdy nie zaniecham walki z ciemnością. To nie pierwszy raz, gdy zdołaliśmy zaskoczyć mieszkańców niebios. Potępiam ciebie i twoich pobratymców. Jak to możliwe? Wiele wspólnie przeszliśmy, ale na twoim miejscu nie przeceniałbym moich możliwości. <laughs> Zawsze lubiłem walczyć u twego boku. Już niebawem przekonasz się, że stary człowiek i może. Tak, to ja. I po raz kolejny znajdę sposób, by cię pokonać. Mówisz językiem, którego nawet ja nie rozumiem. Znacznie lepiej niż twoje próby oparcia się opętaniu przez demony. Koniecznie muszę napisać o tobie książkę. Kiedy to się skończy, odpowiesz za wszystko. Co za ulga! Leo, nie wiedziałem. Tak ogromnie mi przykro, że też przyszło nam żyć w takich czasach. Tyrael? Co za spotkanie! Uczeni są znacznie bardziej niebezpieczni od prymitywnych osiłków. <laughs> No proszę, los nie był dla ciebie łaskawy. I już nie wstawaj. Potęga wiedzy zatriumfowała. Wiek i doświadczenie zatriumfowały nad czymkolwiek jesteś. Nigdy nie stanęliście po naszej stronie. O, bardzo mi przykro z tego powodu.
Chyba widziałem Nefalema. Nie splugawisz tej krainy. To za Tristram. Czeka cię wieczny odpoczynek. Twa nienawiść nie zapuści tu korzeni. A już myślałem, że to ja tu jestem bezbronnym starcem. Oby twoja dusza zaznała w końcu spokoju, Leo. A to cię nauczy szacunku dla starszych. Tyrael, mam nadzieję, że nie będziesz miał mi tego za złe. <laughs> O, dzięki niech będą niebiosom. To był bardzo wielkoduszny gest. Dziękuję. Leczysz jak najzdolniejsze kapłanki Zakarum. O, brakuje mi many. Wyczerpuje mi się mana. Nie mam dość many. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Wspaniale. Całkiem nieźle sobie poradziłem, prawda? Co? Nie. To niemożliwe. W żadnym wypadku. Przyjaciel nas potrzebuje. Ratunku, pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Zrównajmy z ziemią bazę wroga. Przekonajcie tych najemników, by do nas dołączyli. Zniszczyć ich fort! Zajmijcie tę strażnicę. Trzymajcie ich z dala od naszej bazy! Trzeba otoczyć ten fort ochroną. Utrzymać tę strażnicę! Ten bohater jest niebezpieczny. Trzeba go zneutralizować. Dobrego dnia! Pozostało jeszcze wiele do zrobienia. Moja rada dla ciebie? Jedz ciastka. A teraz prędko. Ruszajmy, zanim dotrze do nas, że to bez sensu. Kostka Horadrimów to wielki skarb. Zgłębienie jej tajemnic zajęło mi wiele lat. Przydaje się również jako bagaż podręczny podczas podróży po sanktuarium. Żadna z ksiąg, które przeczytałem, nie zawierała przepowiedni, jakoby bohaterowie mieli się udać do odległej krainy. A co, jeśli na zawsze zmieniliśmy bieg historii? Czy ktoś widział moją adoptowaną siostrzenicę Le? To mądra, odważna dziewczyna, która, przyznaję z żalem, nie wierzy w ani jedno słowo z moich opowieści. W ciągu swojego długiego życia odwiedziłem wiele niezwykłych krain.
Przemierzyłem Khanduras, Kehjistan, a nawet Pandemonium. Ale Nexus nadal umyka moim zdolnościom poznawczym. Czy chcesz, abym zidentyfikował dla ciebie niektóre z tych miejsc? Zrobię to z wielką przyjemnością. Kruczy Dwór to tajemnicza, spowita cieniem kraina. Najwyraźniej rządzi nią władca kruków, który jest jednym z najstarszych i najpotężniejszych mieszkańców Nexusa. Luksoria to jedna z najniezwyklejszych krain Nexusa, jakie zdarzyło mi się zwiedzić. Ma własny panteon bóstw, w tym Ka i pajęczą królową Neitis. I nie wiem, co stało się z pozostałymi bogami, ale ich nieobecność nie wróży nic dobrego. Odkąd okolice doków zaczął terroryzować upiór Czarnosercego, dowodzący okrętem widmem, w porcie mgieł zapanował prawdziwy chaos. Tylko prawdziwie odważny wojownik zdołałby zakończyć jego rządy w tym miejscu. Królewski Płaskowyż, najpiękniejsza z krain Nexusa, to wspaniałe, owiane legendą miejsce. W jego historię wpisana jest nierozerwalnie opowieść o smoczym rycerzu i władczyni cierni. Gdybyśmy tylko mogli uczynić coś, by zaprowadzić między nimi pokój. Naprawdę nie sposób się tutaj zgubić, pod warunkiem, że prowadzi cię ktoś, kto zna drogę. Zostań więc na chwilę i posłuchaj. Ruszaj w kierunku swojej bazy i nie zatrzymuj się, dopóki nie dotrzesz do bramy. Przejdź przez nią i kieruj się przed siebie. Po pewnym czasie dotrzesz do celu. Powodzenia. Witka, jestem Deckard Cain i nawijam na kwadracie. Wszyscy wrogowie w Nexusie niechybnie narobią w gacie. A sam Diablo, gdy się dowie, że tu jestem, straci głos, bo Horadrim, moi drodzy, to jest kocur oraz sztos. Horadium, horadium kwadracie, o czym to ja? Jeszcze nie wybiła moja ostatnia godzina. Otrzymałem od ciebie wspaniały dar. Jeszcze jedną szansę. O, czyżbym powrócił? A mógłbym przysiąc, że spakowałem jeszcze jedną miksturę zdrowia. Przez chwilę wydawało mi się, że widzę Leę.
<laughs> Zapowiada się interesująco. <laughs> Właśnie tego mi brakowało. To mi się bardzo przyda. Gdzieś już o tym czytałem. Tak, to się nada. Ha! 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 Ciemność zatriumfowała, ale nie spoczniemy, dopóki nie zaświta dla nas nadzieja. Jeśli zechcesz, mogę się z tobą podzielić wiedzą. Dobrze cię widzieć. Twój sojusznik jest moim sojusznikiem. Zaczęło się. To zaledwie początek naszej wspólnej przygody. Pozwól, że się przedstawię. Ach, ile mógłbym cię nauczyć. Wiele widziałem, jeszcze więcej wycierpiałem, a to wciąż nie koniec. Jeśli okażesz mi zaufanie, postaram ci się pomóc, jak tylko zdołam. Mam nadzieję, że nie szukasz właśnie czarnych grzybów. Czy zdarzyło ci się słyszeć o krowim poziomie? A, nieważne. Zostań na chwilę i posłuchaj. Zostań na chwilę i posłuchaj. Zostań na chwilę i posłuchaj. Zostań na chwilę i posłuchaj moich opowieści o sanktuarium i innych odległych krainach. W księgach Zakarum zapisano ostrzeżenie o upadłej gwieździe w krainach na zachodzie. Ta i inne przepowiednie, które studiowałem latami, wypełniły się co do słowa. Fetysze to mikrej postury kanibale zamieszkujący dżunglę w okolicach Kurast. Pojedynczo stanowią niewielkie zagrożenie, lecz zazwyczaj atakują grupami, dużymi grupami. Według starożytnych przekazów legendarny Bul-Kathos władał północą nawet wówczas, gdy zaczęły ją zasiedlać niebarbarzyńskie ludy. Nikt nie był w stanie dorównać mu siłą i godnością osobistą. Ignorancja sprowadzi na ciebie zgubę. Wiedza bywa zabójcza. W moich zwojach nie ma nic o twoim zwycięstwie. Mam dla ciebie ważną misję. Trzeba ostrzec świat przed zbliżającą się ciemnością. Dobrego dnia! Masz ty rozum i godność człowieka? Jestem ostatnim z Horadrimów. Hu! Ha! Ha! O! Hu! Ha! A! Hu! Hu! E! Hu! Ha! Ho! O! E!
Ha! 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 Ha!
Zawsze wiedziałem, że coś w życiu osiągnę. Poświęcenie zaważyło na losach niejednej bitwy.
O, tak. Nareszcie. Dokładnie tak. To dla nas dopiero początek kłopotów. Proroctwa nic na ten temat nie mówią. Wyczuwam tu coś niepokojącego. Jakież sekrety przyjdzie nam wspólnie odkryć? Nadciągają ciemności. To nie koniec mej podróży.